Siemanko, witam was w kolejnym odcinku, w kolejnym vlogu. W tym momencie będziemy odczepiać już rozrzutnik, ponieważ skończyliśmy całą przygodę z rozrzucaniem obornika. I myślę, że podczepimy się pod talerzówkę, żeby ten obornik szybko wymieszać, przykryć i wstępnie przygotować pole już do siewu owsa. Zobaczymy, co z tego wyjdzie, ponieważ coś nam tu zaczęło padać, a też nie chciałbym w sumie jechać w deszcz, no i się paprać w tym wszystkim. Zresztą zobaczymy, co nam tutaj pogoda zaraz powie. Na początek zabieramy się za odczepienie rozrzutnika. Ja w tym momencie wypuszczę sobie olej, czyli klikamy jedynkę na dół i dwójkę też na dół. Tym sposobem wypuściliśmy olej już z hydrauliki, na wężach nic nie ma. Yy, nie wiem, no dobra, może wezmę kamerę, albo nie, nie będę jej brał na, na, na głowę, szkoda, żeby się moczyła, także odepnę sobie na spokojnie rozrzutnik, no i wracamy za chwilę. Także rozrzutnik mamy już odczepiony. W tym momencie cofamy pod talerzówkę. Mm, talerzówkę, którą bierzemy, bierzemy talerzówkę Mandam. Z racji tego, że nią mi się pracuje najlepiej. A dlaczego mi się nią pracuje najlepiej? Ponieważ wymieniłem wszystkie piasty na bezobsługowe. Słuchajcie, to jest bajka. Mandam jest to e, z rodziny T A L cztery, czyli jest ona czterometrowa. Jak widać zawieszana. No i niestety mamy cztery metry w całym obrysie, więc nie możemy jej złożyć, więc jest to troszeczkę to utrudnione w przejeździe, ale powiem wam szczerze, w różnych sytuacjach się jeździło i się nic nie wydarzyło. Dobra, przechodzę na dwór. Trudno, niech sobie deszcz pada, najwyżej GoPro trochę zmoknie. Nie będziemy się litować. Zabezpieczę sobie od razu bolec. Powiem wam szczerze, że nobla temu, kto wymyślił sterowna-, sterowanie podnośnikiem z pozycji błotnika. Kolejnego nobla dla tej osoby, która wykombinowała hydrauliczne, e, hydrauliczną, hydrauliczny łącznik górny, a kolejnego właśnie nobla, nobla, jak widzicie, dla osoby, która wyprowadziła i wykombinowała, aby e, było sterowanie hydrauliką tutaj z pozycji również błotnika, bo to jest naprawdę bardzo dobra sprawa. Kto to ma, kto to używa, ten wie, o czym ja mówię. Jeszcze muszę ją troszeczkę podnieść, żeby skoczył C B M, ale widzę, że to nie jest takie tutaj hop siup. Przejdę na tamtą stronę.
Co tu się dzieje? Tam trochę podniesiemy, to się kulka obróci i sobie wskoczy. O, jest. Okej, widzicie, chwila czasu i mamy talerzówkę podpiętą. Także jeżeli chodzi o taką obsługę, no to w talerzówce praktycznie roboty nie mam żadnej, ponieważ nie mam żadnych łożysk, które byłyby smarowane. Wszystkie są bezobsługowe. E, ciągnik i cały układ e, podnoszenia smarowałem już sobie w zimę, jak ciągnik stał pod wiatą, więc generalnie cała maszyna jest gotowa do pracy. E, I co? Możemy praktycznie ruszać. Aha, mam tutaj zmienioną jeszcze śrubę na ten, ale to nic. Dobra. Także ja sobie śmiało wyjeżdżam. E, dolejemy, myślę, tylko trochę paliwa jeszcze. I generalnie chyba możemy ruszać z talerzówką. Także widzimy się za chwilę. Także jesteśmy już na polu, dojechaliśmy na miejsce. I teraz jeszcze tak, no trochę pomoczyło, ale to jest piasek, więc ta woda zaraz zejdzie. E, a my zajmijmy się tak może troszeczkę króciutko opis tej talerzówki. E, tak jak widzicie, talerzówka jest czterometrowa. E, no troszeczkę wystaje poza obrys ciągnika, także ten przejazd, jeżeli chodzi o asfalt albo jakieś wąskie miejsca, jest nieco utrudniony, ale da się to po prostu ugryźć i nie ma w tym jakichś dużych problemów. Jeżeli chodzi o same piasty, to tak jak mówiłem, piasty zostały wymienione na e, bezobsługowe. Tutaj jest jakiś napis Lipka, nie wiem, czy jest to producent, nie mam pojęcia. W każdym bądź razie pracują już trzeci sezon, tak, trzeci, czwarty sezon będzie, e, więc e, nic się z nimi jeszcze nie stało, tak żebym miał z nimi problem. A przez te trzy sezony talerzówka przerobiła może jakieś tysiąc hektarów, no coś koło tego powinno być. Także została zakupiona w roku dwa tysiące dziewiątym. E, myślę, że nie skłamię, jak podam e, cztery tysiące hektarów. Myślę, że zrobiła łącznie. Chyba powinno tak być. W każdym bądź razie talerze, jak widzicie, wyglądają jeszcze znakomicie. Można nawet e, ująć. Jeżeli chodzi o jakieś problemy, mm, no to problemem były te piasty, ale ten problem już zniknął. Natomiast tutaj zaczęła nam pękać też rama. W sumie zostało to tak po warsztatowemu zespawane, ale to skutkuje już tym, że nie włożymy tutaj sprężyny i ten jeden talerz, no niestety go tutaj nie ma. Trudno, ja wolę bez tego talerza jeździć, ale mieć przynajmniej pewność, że ta rama e, póki co nie pęka i nic się z nią nie dzieje. Co więcej, e, te cybanty, które tutaj mamy, e, one też lubią czasami pękać, e, więc też są tutaj naspawane. Jest to już troszeczkę przerabiane.
Samą, samym opisem wałku, no to jak widzicie, wałek jest e, rurowy e, w dwóch pozycjach, czyli niezależnie od siebie pracują obie strony. No, ten wałek, jak wiecie, jak uprawiamy po orce, jest elegancko. Natomiast zobaczycie tutaj już po takiej talerzówce, e, no wielkiego szału on po prostu nie robi. I to będę tutaj na pewno podkreślał, bo no ten wałek strunowy, rurowy znaczy się, e, generalnie nie nadaje się do takiego już zagęszczenia ziemi po typowej talerzówce, ale w sumie nie ma co gadać, zabieramy się do roboty, póki jeszcze widno. No co, w R C świateł nie ma, nie? Nie, no są, ale też pewnie nie chcę tutaj siedzieć nie wiadomo ile. Mamy do zrobienia jakieś osiem hektarów, także myślę dwie godzinki i mamy po robocie. Także ja już z powrotem w ciągniku w środku. Myślę, że możemy sobie pozwolić dzisiaj na uruchomienie autotraka, czyli tak zwanej nawigacji. Mamy już pierwsze ostrzeżenia, jak to, jak to wychodzi. Teraz tak, druga sprawa, którą powinienem też w sumie zrobić na początku, to jest zmiana, zmiana maszyny. I zmianą maszyny mamy menadżer sprzętu, usuwamy rozrzutnik i dodajemy, ja już mam wpisany, talerzówka Mandam. Eee, zróbmy sobie, a zrobimy, wznowimy pracę, bo ostatnio kiedy talerzowałem, to właśnie też na tej samej działce. Może zapamięta nam ścieżki. Zobaczymy, co się stanie w takim momencie. Czy zapamięta, czy będziemy musieli wyznaczać sobie nową względem uprawy. Ja od razu sobie już ustawię górę. Także zobaczymy, co nam talerzówka opowie. Musimy troszeczkę zjechać z klinem, bo mamy żyto, nie chcę go tutaj niszczyć. I zaraz zobaczymy, co nam pokaże sam G P S. W ostateczności ustawimy nową ścieżkę, ale coś tu mamy nie tak. Także będziemy musieli tą ścieżkę jednak zmienić. To się robi najprostszym sposobem. Ustaw ścieżka, nowa ścieżka, metoda A plus B. E, dajemy OK. Tu klikamy ustaw A. Może od razu opuścimy talerzówkę. Tu niby mówi, żeby e, przejechać około dziesięć metrów, ale z racji tego, żeby nie narobić sobie bałaganu przy samym życie, e, ja sobie pojadę całą ścieżką <coughs> do samego lasu.
E, także zrobimy sobie taki test po swojemu. Też wam oczywiście obrócę zaraz kamerę, zobaczycie, jak wygląda e, ziemia przerobiona już po tej talerzówce. Także to sobie na razie jeszcze za... spróbuję ogarnąć wysokość podnośnika, żeby nie wchodzić też za głęboko, bo bez sensu w sumie. Już nie robimy orki, ani żadnej podorywki. Dobra, ma wysokość, także sobie zostawiliśmy taką głębokość, jaka jest teraz. E, no i śmigamy, słuchajcie, śmigamy. Ustawię sobie jeszcze tylko e, obroty, tak żeby nie przekraczać tysiąca sześciuset. No i generalnie prawie mamy już wszystko automatycznie zrobione, jeszcze tylko dostawimy tego G P S-a tak jak powinno być. Ja już sobie ustawię punkt B, żeby e, mieć odnośnik. Jeszcze sobie dojedziemy, cofniemy. Ale coś sobie chyba nagrzałem tu za mocno. dwadzieścia stopni. Już mnie coś czuję, pali tutaj po nogach. Także zaraz się ustawimy już ścieżkę G P S-a. Kamerę zmienię zaraz w inne położenie, żebyście nie widzieli tego monitora cały czas. No taki dzisiaj będzie vlog. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Także przeszliśmy z kamerą już w tym momencie sobie na głowę. Yy, I co teraz? Teraz zrobiliśmy sobie ścieżkę bodajże chyba co trzecią wjechałem. Tak, żeby nie cofać, yy, a po prostu kręcić koła, no tak nie wiem, to się, ja zawsze na to mówiłem tak jak przy bronowaniu, nie? Przy bronowaniu zawsze się gdzieś tam odjeżdżało kawałek i się dojeżdżało, dojeżdżało, skończyło się i kolejny segment. Także tutaj zrobimy podobnie, żeby nie cofać, nie tracić czasu. W zasadzie jedziemy z prędkością trzynastu kilometrów na godzinę. Licznik nam pokazuje cztery przecinek dziewięć hektara na godzinę. Co więcej, spalanie mamy sześć i pół litra na hektar, co w przeliczeniu na godzinę daje nam dwadzieścia siedem przecinek siedem litra na godzinę właśnie. Także no myślę, że w miarę rzetelnie te pomiary są tutaj robione i nie będą one w jakimś tam stopniu kolidowały. Chcąc nie chcąc, zawsze się mówiło, że John Deere gdzieś tam dużo pali. Natomiast, no nie wiem, moglibyśmy porównać to przy jakichś tam innych markach, jakby tam inne marki ze spalaniem w takim terenie wyszły. Ale to zawsze nigdy porównanie nie jest równe porównaniu, bo wiadomo, wszystko zależy od gruntu, od maszyny, od przyczepności, więc naprawdę musielibyśmy postawić idealnie dwie te same maszyny, żeby mieć takie rzetelne porównanie. W mojej opinii John Deere generalnie aż tak mocno tego paliwa tutaj nie zżera, nie pożera go aż tyle, więc jesteśmy w stanie to przeżyć i wydaje mi się, że to nie jest jakaś tam tragiczna Ilość jak tutaj wychodzi. Zresztą sześć i pół litra na hektar. Mamy tutaj osiem hektarów, więc jak spalimy niecałe pięćdziesiąt litrów, to powiem wam szczerze, i tak nie jest dużo. Gdybyśmy mieli to na przykład orać, no to tego paliwa na pewno wyszłoby więcej. Dlatego jest jak jest, nie ma co narzekać i nie ma co tutaj się zaraz buntować, że John Deere tyle i tyle. Każdy ma swoją markę i niech jej w zasadzie pilnuje <laughs> i to będzie chyba najbardziej uczciwe rozwiązanie. Także z tą talerzówką, powiem wam szczerze, yy, swego czasu no bardzo długo jeździł, od samego początku Ursus szesnaście trzydzieści cztery. Yy, on miał sto pięćdziesiąt pięć koni, yy, śmiało sobie tutaj dawał radę, nie było problemu. Ten w zasadzie dwa tysiące siedemnasty rok tylko pokazał, że no było mokro i czasami się gdzieś tam wpadło, ale kurde, szkoda nie mam, że nie mam jakichś tam zdjęć albo filmików, to może bym gdzieś tutaj powsadzał. Jeżeli coś mi się uda znaleźć, to na pewno wam tutaj podrzucę, to zobaczycie, jak to e, wyglądało przy Ursusie. Natomiast tutaj można siedzieć sobie jak pan, jak to było w samych swoich, był Zenek, mechanizator, także z taką mechanizacją można świat doganiać. Nie kieruje się, e, człowiek może się skupić w zasadzie na tym, co dzieje się z tyłu, czyli możemy sobie cały pulpit tutaj obrócić i w zasadzie patrzymy przed siebie tylko, czy nie ma jakichś słupów, no i oczywiście, żeby gdzieś pod, płot nie przypierdzielić. E, tutaj nas też e, sygnał ostrzega, że dojeżdżamy do końca ścieżki, więc powiem wam szczerze, nawet się nie da tutaj usnąć. Przeszedłem sobie lepiej z kamerą na tą stronę, jeszcze ją trochę może poprawię. Powiem wam, ten uchwyt, który tutaj mam, jest do kitu, bo on się cały czas rozkręca. Cały czas mam wrażenie, że ta kamera zaraz mi spadnie i tak się trochę stresuję. Bo jednak, jak wiecie, GoPro czy tego typu kamery nie lubią upadków, nie lubią jakichś tam obić. No ale dobra, mniejsza z tym. Także obróciłem się teraz na tą stronę, żeby mieć po prostu pogląd lepszy na tył. Także no talerzujemy sobie. Myślę, że jak pogoda nie pokaże nam tutaj swoich e, róż, ro, rożków, rożków, no mniejsza z tym, to jutro powinniśmy wejść tutaj z siewem już owsa. Tak się teraz właśnie zastanawiam, czy tu, gdzie już obornik był dany, jechać jeszcze raz talerzówką, czy dać tylko wał. Ale z drugiej strony teraz jak jeżdżę, to ta ziemia jest naprawdę fajnie przerobiona, jest luźniutka. Także myślę, że jak to jeszcze raz zrobimy przed siewem, to śmiało tutaj będzie można Już ładnie siać, to te wschody nawet będą dobrze, dobrze wyglądały i e, będzie w miarę to równo wszystko pod kombajn przygotowane. Zresztą no, na takich piachach się zawsze równo zrobi. Mówię, myśmy odeszli z pługa na takich gruntach, bo to najzwyczajniej nie ma sensu. Lemiesze ścierają się tak jakbyśmy, nie wiem, tarli papier o papier i, i one po prostu no, idą momentalnie, a o dłutach już nie wspomnę. Ta ziemia jest taka piaszczysta, są te kawałki kamyków, które non stop się gdzieś ocierają, także szkoda jest tak naprawdę maszyny, a w zasadzie talerzówki nic to nie boli, bo ona się cały czas tylko kręci, przemiesza, przemiesza tą ziemię i tak naprawdę mocno tutaj nie ucierpi. A powiem wam szczerze, no jest naprawdę duża różnica w schodach, także robimy ją na płytko. Eee, ta ziemia jest na tyle lekka, że nie zrobimy sobie takiej struktury, że gdzieś nagle się zatrzymamy i nie będzie wody. Oczywiście jest to ryzyko, będzie susza, nie będzie padać, no to tak naprawdę na takich gruntach nic nam, znaczy no urośnie, ale bez specjalnego plonu. Także kto ma takie grunty, to wie, że jak nie ma wody, to po prostu jesteśmy w lesie. Można, można krótko powiedzieć. W sumie mogłaby się tu, powiem wam szczerze, jeszcze kierownica okręcać, to bym wtedy miał elegancko do nawracania, a tak się tutaj muszę trochę powyginać, ale to też nie jest złym rozwiązaniem. Także generalnie ja obsługuję w tym momencie tylko jeden, dwa, trzy przyciski. No, no w sumie cztery, bo jak tutaj dodaję troszeczkę sobie biegów, to, no to jest jeszcze ten czwarty przycisk od, od zmiany biegów. E, także wszystko, ale najważniejsze, że wszystko jest pod jedną ręką. Nie trzeba gdzieś tam kombinować, szukać. Wszystko mamy na podłokietniku, także uważam, że zakup tego ciągnika, tej erki, to to naprawdę był dobrym rozwiązaniem. No ale no niestety też i kosztowny. To trzeba przyznać. Bo tutaj John Deere, jeżeli chodzi o ceny i w tym wyposażeniu, no to góruje. To będzie taka ścieżka, gdzie nastąpią jakieś przesunięcia, bo no G P S określa tylko linie proste. I on się będzie posługiwał tylko w liniach prostych, nie będzie brał pod uwagę jakichś tam odkształceń. No zresztą ma to w zasadzie sens, tak? Po to jest, tak to jest skonstruowane, że tak to ma pracować. Także patrzę z tyłu, yy, pokrywamy się praktycznie co do, no nie no, co nie do co do centymetra. Jeżeli chodzi o samego G P S-a w tym ciągniku, e, oczywiście będziemy robić opis i porównanie M-ki i R-ki, ale tak pokrótce, bo pewnie gdzieś tam się pojawią pytania, z jaką dokładnością mamy tego G P S-a, więc powiem wam szczerze, jest to najprostszy sygnał, który, który mamy i on jest, to nie jest R T K, że tam można sobie pozwolić do trzech centymetrów. Tu jest plus minus dziesięć centymetrów.
I szczerze powiedziawszy, przy takich najprostszych uprawach nam wystarcza, ale nie ukrywając, siejemy też na tym sygnale e, dziesięć centymetrów i szczerze powiedziawszy, wychodzi to, nie ma tam jakichś specjalnych omijaków. E, ważne, żeby po prostu satelity się tylko utrzymywały, ale ja myślę, że o tym powie też więcej Łukasz, bo on generalnie sieje i będzie miał tutaj większą wiedzę. Nie chcę tutaj kolorować i wprowadzać może kogoś e, no w błąd. Zrobiliśmy już zero przecinek siedemdziesiąt pięć.
Kuba, słyszysz mnie?
O, jest radio. Słyszę.
Jak to idzie?
No wedle mnie bardzo dobrze. Zastanawiam się teraz tylko, czy przed siewem, e, tu gdzie jeszcze nie będę talerzował, robić talerzówkę, czy to tylko może wałem przeciągnąć, nie wiem. Bo po tej talerzówce to naprawdę bardzo dobrze wygląda, jak się drugi raz jedzie.
Ten, no to co nie było obornika, no to po co jeszcze raz talerzować?
Nie wiem, żeby to lepiej przemieszać, to może tylko wałem pojedziemy jeszcze, żeby to rozrównać i będzie dobrze. Także jak widzicie, C B radio się przydaje nawet i w samochodzie. Kontakt jest <laughs> od ręki. Właśnie tata gdzieś tutaj przyjechał, nawet nie wiem, w którym miejscu on jest, no nie jest tu przy drodze. No, także te C B radia nam ściągają średnio do pięciu kilometrów i...
A ta mgła w tym dołku, to co to to jest?
Mgła w dołku?
Gdzie był obornik paruje?
A, tam widzę, nie wiem, może gdzieś jeszcze resztkę obornika ruszyłem i się tam temperatura wydaje. Także wracając, mówię, C B radio to jest naprawdę dobra sprawa. Możemy się porozumiewać, także kto korzysta z C B w ciągnikach, jakikolwiek ma kombajnach czy cokolwiek, no to ten wie, że zastępuje naprawdę telefon w ekstremalnych warunkach. Już nie chodzi o to, żeby ten kontakt bezpośredni był z jedną osobą, ale jak pracujemy we czwórkę, no to ten przepływ informacji to jest naprawdę chwila, moment. Że powoli się robi ciemno i nie wiem, będziemy powoli też kończyć odcinek, bo GoPro nie lubi nagrywać w ciemnościach. Nie wiem, czy też tak macie. Zaraz robi się śnieg. No, tragicznie te nagrania wtedy wyglądają. Więc ja osobiście nie lubię czegoś takiego. Zawsze lubię, żeby ten obraz był płynny, czysty, ładny i wtedy to najlepiej wygląda. Także, no dobra, myślę, że skończymy ten dzisiejszy odcinek. Eee, tak sobie od nagraliśmy coś krótkiego. Pokazałem wam, jak wygląda talerzówka Mandam. Średnio zobaczyliście, jak wygląda w pracy przy takim piasku. Eee, a na pewno więcej filmów będzie już, myślę, na jesień, kiedy będziemy talerzować ścierniska. Także jak będziecie obserwować kanał, ja zdała, zdołam dociągnąć do tych miesięcy z filmami, żeby to tak na bieżąco wstawiać, to myślę, że będzie jeszcze kilka takich fajnych filmów.
które zobrazują, jak to wszystko wygląda. Także wydaje mi się, że w kolejnym odcinku właśnie wrzucimy już siew i uprawę i chyba tylko wał pójdzie. Wał i siew i to będzie wszystko. Także ja już kończę ten dzisiejszy odcinek. Widzimy się w kolejnym, a wy dajcie łapkę w górę, zasubskrybujcie kanał. No i widzimy się w kolejnych odcinkach. Trzymajcie się, cześć.